Aby połączyć pralkę LG z aplikacją LG Thinq w celu dogrywania programów, zdalnego sterowania, otrzymywania powiadomień o zakończeniu prania oraz wielu innych opcji należy włączyć urządzenie, uruchomić w telefonie aplikację LG Thinq, pamiętając, aby być połączonym z docelową siecią WiFi, z którą chcemy połączyć pralkę. Dodaj urządzenie. My wybieramy pralka. Pralka ładowana z przodu. I spróbujemy dodaj urządzenie bez kodu QR. Wybieramy, jaki mamy typ wyświetlacza. Rozpoczęło się wyszukiwanie urządzenia. Na pralce przytrzymujemy 3 sekundy przycisk Wi-Fi, aż pojawi się mrugająca ikona anteny. Telefon znalazł urządzenie. Klikamy przyłącz się i czekamy. Pralka łączy się z siecią i pobiera potrzebne informacje. Na koniec ustalamy, gdzie znajduje się urządzenie i gotowe. Symbol antenki już nie mruga i pralka jest na stałe połączona z internetem. Gdy jesteś poza domem lub masz na przykład pralkę w piwnicy. Od teraz już zawsze będziesz wiedzieć, kiedy skończyło się pranie oraz szereg innych informacji.